Utwór się nazywa Carnavalito i będą grały bębenki, klawesy, kołatki i wszelkiego rodzaju janczary czy marakasy. I na początku, na początku ja Wam puszczę ten utwór i sama zagram na tych wszystkich instrumentach, będę Wam pokazywała, w którym miejscu e, gra jaki instrument, zwłaszcza dla nowych dziewczynek, które są pierwszy raz, muszą się nauczyć. Ja będę grała sama i pokazywała, w którym miejscu jakie instrumenty, a potem będę rozdzielać. Ktoś będzie miał bębenki, ktoś będzie miał klawesy, ktoś będzie miał em, kołatki, a ktoś będzie miał janczary. Na początku będą cicho grały bębenki. Będzie raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz, dwa, trzy. Możemy sobie mówić na przykład kap, kap, tak cicho mówić. Kap, kap, pada, deszcz, kap. Wtedy łatwiej ten rytm zagrać. Kap, kap, pada, deszcz. Kap, kap, pada, deszcz. I potem muzyka będzie troszkę głośniejsza, to bębenek będzie robił tylko kap, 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 a kołatki pada, deszcz. Kap, kap, pada, deszcz. Potem to samo, bębenek zawsze kap, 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 a ktoś na kołatkach pada, deszcz. No i później będzie wesoła część, wesoła część, gramy, ruszamy rękoma, jak kto chce. Dobra, to poproszę muzykę. Trochę głośniej. Można trochę głośniej. I teraz.
Możemy klaskać w ręce.
I teraz. Tak. Pada.
Kto będzie miał jajeczka? To na pleckami. A kto będzie miał to?